Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra. Witam Was w kolejnym odcinku. W sumie można powiedzieć, że to jest taki trochę vlog. Oglądałem ostatnio taki jeden materiał i dlatego Wam pokazuję tutaj. Myślę, że wiecie, co to są pługi, do czego służą pługi. Tak samo brony albo glebogryzarka, na przykład taka, bo oglądałem ostatnio materiał Stanowskiego o Natalii Janoszek. Film trwa 2 godziny 46 minut i to, co zrobił chłop w tym filmie, to nie dość, że zaorał samą Natalię Janoszek, to zaorał wszystkich polskich dziennikarzy z wszystkich stacji telewizyjnych, gdzie pojawiła się Natalia Janoszek. I Natalia Janoszek i Natalia Janoszek i dziennikarze wyglądają tak, czyli są po prostu zaorani. Ale <clears throat> wracając do tego mojego krótkiego filmu podsumowania, nie będę oglądał oczywiście całego tego filmu, bo nie o to chodzi tutaj. Po pierwsze, Krzysztof Stanowski zrobił bardzo dobry research. I tutaj oklaski, bo dawno nie widziałem tak wspaniałego filmu, tak wypunktowanych wszystkich rzeczy. To, co pokazał w swoim filmie i jak pokazał, i jak on w ogóle doszedł do tego, jak kopał, to po prostu no trzeba przyznać, że zrobił bardzo dobrą robotę. Nie wiem, czy Natalia Janoszek się potem pozbiera, czy się nie pozbiera, ale no nie będę tutaj mówił, że opowiadał, co tam było w tym filmie, ale zapraszam Was, jeżeli nie widzieliście jeszcze, zapraszam Was po prostu do tego filmu, żebyście oglądali, żebyście zobaczyli, jak laska wszystkich po prostu okłamywała i to, co tam jest pokazane, no masakra.
Szkoła aktorska, występy, festiwale, no wszystko, wszystko, wszystko to jedno wielkie kłamstwo. I że dziennikarze w polskiej telewizji nie zrobili żadnego researchu, tylko zapraszali Natalię Janoszek jako wielką gwiazdę i tak dalej. Ja myślałem, że pierwszy film Krzysztofa Stanowskiego o Natalii Janoszek to był hit. Tak uważałem. Ale teraz co uwidziałem w tym długim materiale, 2 godziny i prawie 50 minut, to muszę przyznać, że tamten film był słaby. Zresztą Krzysztof Stanowski sam o tym tak powiedział. A tu trzeba przyznać, jak ładnie to wszystko wypunktował, opowiedział i tak dalej. I myślę, że dlatego, bo on zapowiadał, że zrobi 3 epizody, ale okazało się, że wypuścił jeden długi film, tylko pewnie z tego względu, że no wiadomo, był tam jakoś nakierowany przez sąd, że nie można tego, nie można tamtego, bo będzie jakaś tam kara finansowa, więc zaryzykował, postawił wszystko na jedną kartę, że tak powiem, zrobił jeden film i on się liczy z tym, że może na przykład dostać tam tą karę, powiedzmy, nie wiem, 10 tysięcy czy ileś, ale wyrzucił wszystko na światło dzienne. Więc mi się wydaje, że bardzo dobrze zrobił. Laska po prostu ściemniała ile mogła. Nie mówię, bo rzeczywiście może tańczyła tam, nie wiem, gwiazdy tańczą na lodzie, czy gdzieś tam. Czy ta twoja twarz brzmi znajomo? Okej, do tego nie przypieprzam się, ale wszystko, wszystko inne, to co pokazał Stanowski o tym całych Bollywoodzie, Hollywoodzie i innych rzeczach, to masakra. Dlatego nie przedłużam więcej. Mam nadzieję, że kto będzie ciekawy, to oglądnie. I tak jak mówię, Krzysztof Stanowski po prostu zrobił z Natalią to. I teraz wygląda tak. Szczerze, ja nie wiem, czy ona się z tego podniesie. Ale trzeba przyznać, że jak często lubiłem oglądać Wardęgę właśnie i tego jego watachę, jak robił właśnie dobry research na różne tematy i tak dalej, opowiadał i tak dalej. Tak, tutaj trzeba przyznać, że Krzysztof Stanowski zrobił coś, do czego przeważnie Są dedykowane kanały komentary. Okazuje się, że nikt się za to nie wziął. Wziął się za to dziennikarz sportowy. No trudno. Teraz wszystkie kanały komentary pewnie będą go chwalić, ale w sumie to powinna być też ich robota, żeby zrobić research i tak dalej. No ale nie wiem, czy może się komuś nie chciało albo coś. Trudno z tego wybrnąć, chociaż tutaj nie mam nic do kanałów komentary, ale jeżeli chodzi o polskich dziennikarzy, na przykład TVP, Polsat, TVN, tam gdzie była zapraszana, to to co po prostu zrobili, że nawet Marcin Prokop się podobno odezwał, że bardzo przeprasza, że taką wpadkę zaliczył, że on nigdy by nie stwierdził, że takie coś można w życiu odpieprzyć. Więc to pokazuje, jak wszystkich ludzi zrobiła ta pani i że wszyscy jej uwierzyli, zapraszali jej na różne eventy, na różne te wydania śniadaniówek w porannych godzinach w telewizji, więc i opowiadanie o tym, jak jakąś tam nagrodę odebrała, jak gdzieś tam była, jak coś tam ten narobiła, no masakra. Także jeszcze raz, bez zbędnego przedłużenia, mam nadzieję, że oglądniecie sobie, zarezerwujcie sobie 2 godziny 50 minut, bo warto, naprawdę warto. Trzymajcie się, pozdrawiam.